Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Krzyżowski i witam was na Wandalisku. Moi drodzy, właśnie obejrzałem ostatni odcinek House of the Dragon. Jestem niestety bardzo rozczarowany. W tym sezonie zdecydowanie marnowało się czas na przegadane dialogi i nie za bardzo widzieliśmy akcji. No i ten finał niestety też nam nie pokazał tego, na co czekaliśmy, czyli wielkiej bitwy. Oglądaliśmy tak naprawdę wielką ekspozycję wydarzeń, które mają się wydarzyć dopiero w trzecim sezonie, więc jest to po prostu dosyć słaby sezon. Akcja dzieje się zbyt powolnie, wątki polityczne, choć ciekawe, no niestety są rozgadane i postać Daemona chociażby w tym, w tym sezonie jest tragiczna, w sensie on nie przechodzi żadnej drogi, przechodzi przemianę, jasne, ale nie przechodzi drogi, która prowadzi do tej przemiany. Z takiego żądnego władzy gościa zmienia się całkowicie w ekspozytor wydarzeń Gry o Tron <laughs> i całego świata. No trochę tak polecili z tą wróżbą, ale no nie wiem, jak, nie czytałem książek, więc nie wiem dokładnie, jak to wygląda w książkach. Natomiast widząc po raz kolejny Night Kinga i jego świtę, to po prostu przypomniałem sobie o tym fatalnym sezonie ósmym i już nie chciało mi się oglądać reszty od tego odcinka. Kadry są natomiast bardzo ładnie poprowadzone i faktycznie ten serial wygląda naprawdę imponująco, ale no co z tego, jeżeli faktycznie plot ubolewa, scenariusz naprawdę się pogorszył i to George R. R. Martin zwracał na to uwagę i słusznie, bo faktycznie jest to zupełnie inny poziom, niż zaprezentowali w pierwszym sezonie. Wydawało mi się, że może to być nawet lepsze od Gry o Tron, ale niestety lecimy troszkę niżej z poziomem. Drugi sezon zaliczam do takich gorszych. Głównie z tego powodu, że służy jako ekspozytor wydarzeń do trzeciego sezonu. Podobny pro- problem widziałem w The Boys. Walnijcie suba i dajcie znać, jak wam się podobało.